Chodź Łukasz, zobaczyć coś. Chodź, chodź, chodź. Tak zlało farmę. Aż grzyby powyskakiwały. Zobacz, to pieczarka. Łukasz, grzyba mamy.
Co?
Zobacz, tak popadało, że aż grzyb wyrósł. Zobacz, co to za grzyb.
Gdzie?
No tam o.
Nie, to jest... Gdzie?
Pieczarka. Zobacz, Łukasz.
Gdzie są kurczaki?
O tu.
To tu?
Mhm. Zobacz ile.
No,
Małe.
no takie?
No. Zaraz urosną.
Czemu to takie żółte?
<laughs> Bo mały to żółty. Później biały będzie.
No?
No.
Biały?
A jak? I smaczny. Łukasz, kto tu budowę prowadził? Nadzorował? Że teraz sam farmer musi poprawiać wszystko, co? Łukasz, kto to kurde budował?
Co?
A?
Biało?
Zwiało, a kto to stawiał?
Ty?
Ja?
Ja?
Zdejmujemy co na tym, ustawiamy od nowa i przykręcamy farmerkami. Będzie teraz gitara, tutaj jest usztywnienie już. Zresztą Euro, Eurofala będzie przykręcona to usztywnienie, no ale nie zaszkodzi. Tam kiedyś może trzydziestką ktoś wiedzie, nie Łukasz? Co? Co?
Co?
Co? Szybko! No, mów! Co tam, no?
Aha.
<laughs> Rękę podnosi jak w szkole farmerskiej.
Gdzie? Aha.
No.
Gdzie to? Telefona?
Tutaj przyniosłem dwa arkusze, starczy. Z tego co widzę, tam dwa leżą.
Aha.
No i się zsunęły, no.
Były.
No. Wchodzimy na górę, zdejmujemy to wszystko. No i dobra, proszę państwa, jak umiał, tak zrobił. Lepszego dachu tutaj nie było. O, wszystko gra. Jeden farmer został na wszelki wypadek. Jakby się coś, kurde, miało nie tego, nie trzymać, to się dokręci. Jeden farmer może wszystko uratować, pamiętajcie. No, okej, wszystko jest. No, porządek też jest w miarę, no to tylko zostało tutaj palety i przyciągnąć te siano. No jutro chyba będzie pogoda, to jutro może to załatwimy i będzie temat zamknięty. Tutaj tylko te skosy jak wyschną, bo na deszczu były te łaty, to też będzie trzeba pomalować i tam i zapomnieć o całej sytuacji, o całej sprawie. No, czekać aż to się zawali. <laughs> Nie, mi się wydaje, ona tyle lat już leżała, ta Eurofala, no ale na palecie leżała w kupie. A na dachu, no nie wiem, to będzie test dla niej. Ile lat może Eurofala wytrzymać? Może, ja wiem, za pięć lat będzie trzeba do tego wrócić, zerwać. Jeszcze raz szyć czymś nowym. Ale to już, już na to wtedy będą pieniądze, już będę miliarderem, proszę państwa.
Pszczółki zaczęły pracę w końcu. Nie pada, trochę wieje, ale jest dosyć ciepło. Około dwudziestu stopni pewnie. No tak umiarkowanie latają, ale grunt, że pracują. Coś tam przyniosą. Zawsze to inaczej. Będą jeszcze może się rozwijały. Chociaż one, kurde, ja bym się nie zdziwił, żeby przez te temperatury niskie w nocy dziesięć stopni już one czuły, że już koniec sezonu, nie? Że tu kurde trzeba hamować czerwienie, matula zaraz przestanie. Mimo że pożytek, chociaż może to pożytek reguluje, nie? Jest pożytek, to czerwi. Nie wiem już, czy temperatury. Nie wiem. Musiałby doczytać. O. Chodzą, chodzą, oby jeszcze nazbierały. Dzisiaj właśnie idę coś tam chwilę odpocznę. I z dwie godziny w ulach będę siedział. Trzeba koniecznie sprawdzić, co się dzieje ponad tydzień. Co dzisiaj jest? O Jezu, półtora tygodnia prawie. Nie zaglądałem do uli. No może nie do wszystkich, a do odkładów tam yy, zajrzałem z raz, z tydzień temu. Mm, ale to tydzień to jest sporo. Jak jest intensywny rozwój, a tam było chyba z trzy rodzinki, szły ostro dosyć. Więc trzeba zajrzeć, zobaczyć, czy nic nie dołożyć. Mam parę ramek, to będzie git. Zjedz parę czereśni, kurde, te szpaki w tym roku to się chyba zlitowały. A wiecie czemu? W tym roku w ogóle nie strzelałem do nich. Zobacz, jak popękane od wody. O, patrz, jak popękały. Normalnie wpompowała, drzewo wpompowało wodę do owoców. No, w tym roku nie strzelałem do nich i zostawiły w spokoju czereśnie. Spójrzcie, normalnie w życiu czegoś takiego nie widziałem. Zobacz. Popękane. Porozsadzane owoce dosłownie. Soczyste są, ale to jest pół dnia słońca i wszystko będzie suche, nie? No to zacznie gnić suche. Znaczy to już ostatni dzwonek na zebranie. Zjedzenie. Ja tego nie zbieram, bo z tym nie ma co za bardzo zrobić. Z większą ilością. Ale zjeść z drzewa w sam raz, bo też dużo, nie wiem, z kilogram czy dwa do domu i zjeść to wieczorem, to też bez przesady. Przecież to brzuch może rozsadzić. Pamiętacie, jak stała tylko ta koziarnia, szopka, którą pierwszą zbudowałem dwa lata temu, jak kozy kupowałem? Łyso było, co? Teraz to inaczej trochę wygląda. Lepiej, ale jeszcze mało. Ja bym poszedł jeszcze drugie tyle w prawo. Do słupa aż. Hmm? Przeglądam, przeglądam ule. Podchodzę do tego, kurde, jak tu głośno. Patrzę, a tu sporo tych trutni po prostu. I mi się wydaje, że jest akcja wyganiania trutni przez pszczoły robotnice, bo widać od czasu do czasu, że yy, duży, duża pszczoła, czyli truteń, wychodzi i chce wracać, ale nie może. O, na kopach wy, wywalają.
Robotnice. Być może, wiecie, u mnie jest chłodno. Teraz w ogóle pogoda była załamana. Może tutaj zapas pokarmu się trochę skurczył czy coś. Może wcześniej poczuły, że już pora. Albo już pora, no w sumie nie, nie znam terminu. Wiem, że, że po prostu no, na koniec sezonu tak jakby, nie? Yy, te trutnie po prostu są już wyganiane. Już one są bezużyteczne tak jakby, nie? No w sumie, jak już mija ten okres rojenia się, no to w sumie i te trutnie yy, powinien już chyba mijać ten okres, kiedy te trutnie są chowane w ulach powoli, tak mi się wydaje. Bo tu już teraz są darmozjady, teraz w sumie pszczoły yy, jedynie przygotowują się do zimy. Gromadzenie zapasu, jeszcze tam coś czerwienia, ale też już chyba matule niedługo będą. Yy, znaczy to chyba zależy od pożytku, u mnie jeszcze ta lipa kwitnie, ale też już niebawem yy, matki pewnie będą chciały hamować czerwienie. No, jak jest dziura pożytkowa, to się daje właśnie cukier. Delikatnie się podkarmia. Yy, ten syrop właśnie na rozczerwienie. To tak to będzie? Widać od razu, gdzie żarówka się pali. Z lewej się nie pali. Z prawej się pali. Koty dogrzewają. Oszczędność, proszę Państwa. Na każdym kroku. To aż tam was nosi? Kurde. Wiecie, byle któremuś nie odbiło gdzieś się pchać tam pod spód, bo może pazurami. Przez siatkę. Kurde. Haczyć, nie? Się bawić, się bawić, kurde. Atakować te kurczaki. Albo tu dziurę wyskrobać. No czują chyba, kurde, kurczaka, ty. Nie wiem, to, to nie ma rąk ani nóg. Nie, jak się mówi? Ręce i nogi, że coś ma, nie? Się mówi, a się nie mówi, że nie ma rąk i nóg. Wiecie, jak coś dobrze idzie? O, to, to ma ręce i nogi, nie? Ale w tym przypadku chętnie bym powiedział, że to ani rąk, ani nóg nie ma. A tak chyba się nie mówi. Dobra, sypnąć żarcie. I widzimy też dokładnie, że jedna żarówka w ciągu dnia wystarcza, na noc trzeba dwie. Nawet nie z tego względu, że będzie chłodniej, bo będzie ta sama temperatura mniej więcej tutaj w środku. Ale o to chodzi, że jak jedna żarówka padnie, to druga będzie grzała, bo jak będziesz miał jedną i ci padnie, załóżmy w środku nocy, no to masz game over, nie? Będą co najmniej większość przeziębiona, a w takie młode to nawet mogą popadać, nie? Chociaż zbiłyby się w kupę, więc może i by nie popadały z zimna, ale by się udusiły, nie? Jeden na drugi by wchodził. I by zadusiły tych pod spodem, nie? Te słabsze co by nie wyszło. Dobra, kurde, pogryzły, pociapały mnie te pszczoły dzisiaj, to słaby dzień był na przegląd, mogłem to odstawić w sumie. No ale jedną wa- ważną rzecz zrobiłem. To w sumie im szybciej, tym lepiej, bo tu chodzi o matkę, no to dałem, bo się okazało, że chyba nie wróciła z lotu. Jedna matula.
Yy, bo nie ma jeszcze jajek, więc yy, nie czekając włożyłem yy, ramkę z czerwiem młodym, nie? Z małą larwą młodą. Tak więc niech sobie robią kolejną. Do zimy jeszcze zdążą. Dobra, nie o tym. O czym? O niczym. Kończymy odcinek. Jedyna lipa na farmie jeszcze kwitnie. O. Ile jeszcze kwitnienia zostało? Pachnie. Parę dni. Łukasz, co tam knujesz? Jakieś pomysły dzikie, szalone. No, ładnie pachnie. Jaka to jest lipa? O? Tam jest ich pełno. Różnego rodzaju. Ciekawe jak tam, na tej drodze, nie? W każdym bądź razie pszczółki coś tam jeszcze nanoszą. A czy dla mnie, to się okaże. No Łukasz, ja narzędzia, a ty zieleninę. Łap za taczkę, tylko powolutku, manewruj dobrze. No, żeby ci się nie zawaliło. Dawaj do przodu. Łukasz. No dawaj do przodu, co się czaisz? No, toś to nie jajka, się wywali, to się wywali. Chodź. Chodź. Się boisz. Całe życie będzie się bał, trzeba jechać i tyle. Mhm. Nie ma tej peski. Parter. Dobry ogórek. Mimo że spory, on jeszcze mógłby być większy o wiele. Że wy wygląda na przerośniętego nawet. A i tak jest dobry, bez pestki. Ma smak młodego ogórka cały czas. Skórka oczywiście jest delikatnie twardsza. No ale kurczę. Jak wiesz, że to z twojego ogrodu jest zdrowe, to i taką skórkę mi to w ogóle nie przeszkadza. Sobie jem, chrupie. Niczego więcej nie trzeba. Ogórek to ogórek. Bardzo dobry. Sól. No soli. No kawałek soli by się przydało. W następnym roku większość to będzie Adam u mnie. No bo zobaczcie. Może od dołu. <clears throat> O, tutaj już nabiera rumieńców. No by się przydało znowu tutaj wpaść i z dwa, trzy liście podciąć. Pierwsze. O, pierwsze. Tutaj mamy drugie. Na drugim już mamy osiem, tak? Trzecie mamy cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czwarte sześć. Tutaj widzę pięć zawiązanych na piątym. No i wszystkie podobnie bardzo, nie?
Bardzo dużo owocu. Wysoko nie rośnie. On na przykład, a nie, chociaż ten już wyciągnięty, ale <laughs> ile owocu więcej. trzy, sześć, siedem, osiem, dziewięć na raz, dwa, na trzecim. No, nie, tutaj jeszcze jest. Zobaczcie. Na czwartym. A, i dalej rośnie. O, i tutaj już zawiązuje nawet na górze. Będzie, no by się przydało głowić już, bo to dwa miesiące trzeba liczyć, że to będzie tutaj dojrzewało. No, niebawem się przejdę, zobaczę w następnym tygodniu może luźniej się zrobi. Wilki trzeba też pousuwać. I, i też w tym roku się postaram poogławiać po prostu. No, byle jak to byle jak, ale żeby tylko uciąć ten szczyt, no to zawsze to będzie mniej roboty przy sprzątaniu, bo jak wi- wiadomo, to później się wyłoży, gdzieś tam się poplącze, to, to później ciężko taką roślinę wyrwać, wynieść ze szklarni, a jak to będzie krótsze, to tylko na dole sznureczek ucinasz i wszystko powinno opaść w miarę, nie? No, ale tak, z Adama to jestem bardzo zadowolony. Zobacz, aż się normalnie uginają, nie? Ściągają te druty w dół. Taki ciężar tych owoców jest. A tu jakieś wilki jeszcze na tych gronach. <clears throat> No niestety czasu brakuje i chęci. Ja to nie, ja to nie lubię pomidorami się zajmować. To jest w ogóle nie moja dziedzina. Nie interesuje mnie to praktycznie. No. Znaczy lubię pomidory, lubię jak ich widok, że ładnie wszystko rośnie. Ale melon, zobacz, kurde. Nie zauważyłem go, dopiero zauważyłem, patrz. Nice. Będzie kurde konkretnie, to tutaj trzeba... A tu drugi, zobacz, pod liściem. To już dwa. To tu z góry byłoby trzeba usuwać. Ile taka roślina to na dwóch pędach z jednego? Chyba z dwóch roślin. Nie, z jednej. Poszedł pęd. No trzeba tutaj lać wodę, to kurde coś z nich będzie. Rośnie. O te urywać na dole. Wszystko, to też. A na rzecz tych dwóch, trzech. O, to się tam chociaż troszeczkę zje. Wiadomo. No nie lubię wchodzić, muszę sobie fartuch kupić, kurde. Tutaj o gdzieś powiesić na drucie i jak chcę coś pogrzebać, to po prostu zakładać, bo często mnie odpycha od właśnie roboty. Zobacz, tutaj raz, dwa, to już cztery, pięć chyba. No, że coś tam by porobił, chociaż te dziesięć minut, nie? Ale kurde się nie chce, zobaczcie, no. Wiecie, codziennie ja te koszulki też nie wypierzę za bardzo, ani spodenek, bo kurde to zielone zostaje, a do pralki nie wrzucisz, bo wszystko inne będzie zielone.
I to taka robota. Fartuch szukałem, nie ma czegoś takiego. Kiedyś pamiętam, się kojarzył ogrodnik z fartuchem, nie? Taki kurde, wiecie, fartuch kurde po kostki, nie? Taki wiecie, płaszcz. A to właśnie, może płaszcz jest nazwany, płaszcz ogrodnika czy coś. Bo szukałem fartuch, chyba ogrodnika wpisywałem i nic nie znalazłem. Więc chyba znów będę zmuszony jakąś koszulę białą, którą od wielu lat szykuję do ślubu swojego. Chyba będę musiał wyjąć i, i kurde do roboty zaprzęgnąć. O, tak to wygląda mniej więcej. Proszę Państwa, co tu więcej ściemniać. Nie ma tutaj jeszcze melona? Nie ma. Idę, Łukasz już poszedł z mlekiem. Się śmieje ze mnie, że ja kurde nie muszę, a chodzę. O, już normalni ludzie to kurde o tej porze w domu się opierdzielają przecież. A ja świruję pawiana. Melonami się bawię. Kurde, po dziewiętnastej, już może dwudziesta, nie wiem, ten czas też inaczej idzie. Jak się jest cały czas na zewnątrz. No, no, tam ogórasy. Teraz podlane to kurde dwa dni to będzie kosz ogórków. No. Fajnie wygląda, jak tutaj to przerzedziłem. Ale zauważyłem, że, że chyba za mocno. Za raptownie, bo tutaj bardzo mocno, no ogórków nie ma, nie? One bardzo powoli zaczęły dojrzewać, nie? Kilka ich wisi, trochę wisi, nie? No one dalej rosną, te pędy, ale kurde ogórków mało. Więc myślę, że jakby te dolne zostawił e, wilki, to by o wiele szybciej miał ogórków więcej, nie? No tylko, że tutaj miejsca na to nie ma. Będę miał kilka pomidorów, nie? Bo zobaczcie, ten zacieniony jak słabiutko idzie, nie? Hmm. A to wiecie. Takie tam moje nasadzenia. Robota amatorska. Nie ma, nie ma rąk ani nóg. <laughs> I tym optymistycznym akcentem zakończmy może ten odcinek. W diabły. Hmm? Dobra.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.